Od wtorku rusza trening rowerowy mający przygotować wszystkich chętnych do rywalizacji o tytuł Rowerowej Stolicy Polski. Urząd Miejski w Gnieźnie będzie inicjował spotkania, którymi zaktywizuje sympatyków jednośladów.
Mam nadzieję, że jeździmy cały rok na rowerach, natomiast od dwudziestego pierwszego marca zachęcamy szczególnie do tego, żeby wziąć udział w treningu do rywalizacji o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Trening trwa do dwudziestego pierwszego maja. Wystarczy, jeśli ktoś jeszcze nie pobrał aplikacji, pobrać bezpłatną aplikację Aktywne Miasta lub ją zaktualizować, bo często też po roku niektórzy zapominają, więc warto sobie to sprawdzić, dołączyć do treningu i kręcić wspólnie razem z nami kilometry. Będą spotkania. Już jutro właśnie w ten pierwszy dzień wiosny, dwudziestego pierwszego marca o godzinie siedemnastej trzydzieści ruszamy z rajdem po Gnieźnie. Gorąco zachęcamy do tego, aby w tym rajdzie wziąć udział. pierwszego kwietnia to nie żart, ale zachęcamy również do udziału w rowerowej strefie kibica wspólnie z dwoma strefami, z serwisami rowerowymi, a także z policją i Strażą Miejską będziemy rowery sprawdzać, kontrolować i także je znakować. czwartego kwietnia to jedno z wydarzeń, które Biblioteka Publiczna również zaprasza filię numer dziewięć do tego, żeby sprawdzić stan swoich rowerów i o tym porozmawiać. I moc, moc różnych wydarzeń na profilu Gniezno na kole, na które gorąco zapraszamy. Tych wydarzeń do końca treningu jest sporo. Przygotowujemy się już także do samej rywalizacji.
Trening rzecz ważna nie tylko ze względu na budowanie dobrej kondycji.
Trening, jak do każdej aktywności, trening do tego, żeby dobrze się rozgrzać i przygotować do, do tej rywalizacji, która w czerwcu będzie miała miejsce. Ale tak naprawdę zachęcamy do tego, żeby z tego roweru korzystać cały czas, więc trening to duże sprawdzenie dla głównego organizatora, dla miasta Bydgoszczy, jak będzie wyglądało z częstotliwością i możliwością aplikacji, czyli jakby z tymi technikaliami. W tym roku Bydgoszcz dorzuciła sobie jeszcze dodatkowo poza rywalizacją miast, rywalizację gmin, także tych uczestników i użytkowników aplikacji będzie na pewno dużo, dużo więcej. Zachęcamy do tego, aby wypierać Gniezno jako miasto, dla którego kręcimy kilometry, zarówno samych mieszkańców, wszystkich sympatyków, a także okolicznych cyklistów z okolicznych miejscowości, żeby wspólnie z nami się bawić.
Rowerowa Stolica Polski jest zaplanowana na cały czerwiec. Gniezno rok temu zajęło w nim trzecie miejsce. Przejechaliśmy w sumie około czterysta dwadzieścia tysięcy kilometrów.